Ciepło, trzeba być ciepło.
Tak. Jak chcesz tam ty kopnij te buty gdzieś.
Teraz oddać.
No mogę wziąć już.
Tam ile psów?
Właśnie mówię, tutaj tak
No, takie owieczki. Gdzie jest Zborów, Piotrek?
No przecież byliśmy na...
Wiem, ale w sensie to jest tam... Widać? Taka dalsza górka?
Nie, to chyba będzie w tamtą stronę.
No właśnie.
Zdecydowanie w tamtą stronę.
Dziękuję.
Na pewno?
Tak, tak. Nawet bym powiedział, że to tam.
No. Stamtąd jechaliśmy, tak.
Nie.
Tak. Bo jechaliśmy drogą, skręciliśmy w prawo, w prawo.
Prawo, w prawo. No.
Dobra.
Czyli jechaliśmy tak, tak i do tyłu.
Proszę. Dobra, to co? Sekundę. Ile masz tych ekspresów?
4.
I to jest okej?
Tak.
4 tylko?
No bo to są 3 w ogóle.
Aha.
To jest taki boulderowy ten.
No dobra.
Zajeb.
No, ekstra jest. Tam jest kocyk w ogóle, Piotrek, można rozłożyć.
Ale to jest bardzo wygodne.
Okej, wierzę.
Dobra, to idę.
<laughs>
O kur...
Zaczyna się.
Zaczyna się.
Właśnie mi też wielką satysfakcję.
Ja się Magda bawisz, to wszystko tam jest.
Wielką satysfakcję mi sprawia oglądanie, jak ktoś robi balda, który mi straszną trudność zrobił. Jak też robi to trudność. O kur...
Dawaj, pierwsza bezpieczna.
Potem już gorzej.
O Jezus, to jak słyszę was,
Nie no, trzymamy kciuki, wszystko pójdzie.
to niedobrze.
Zejdź na dół i się zrestuj.
No boję się tu, nie?
Przestań, same klamy.
Aha, już wiem, o co chodzi. O kur...
Zostaw kurwy na później.
Będzie tam.
Aha. Nie musisz tak całkiem w lewo pójść, możesz pójść na wprost, tylko bylebyś sięgnął.
Ale tu tak się fajnie idzie.
Ale to była fajnie trzyma ta skała, co? Nie jest tak ślisko chyba, aż tak.
Na razie tak. Nie, to właśnie nie jest ślisko.
No właśnie.
Uważaj, gdzie nogę stawisz, tam nie można. Zobacz, gdzie masz ringa. Z drugiej drogi.
Przekroczyłeś ring. No ale tak będzie szóstka. Nie zboczył na czwórkę.
To nie ja, tak?
No właśnie zszedł z miejsca, gdzie było najwygodniej.
Daj blok.
To masz.
Nikogo cię to zrobił.
Zaskoczyłeś wszystkich.
No gdzie najwygodniej? No było najwygodniej, to źle.
Ale ręką tam byłeś po lewej stronie dobrze.
No to.
Do nogi bliżej.
No trzeba było wyżej nogami podejść, nie iść w lewo, tylko do góry.
No ale ręka jest z lewej.
No ale dalej to jest szóstka, więc szóstka i szóstka to i tak jest szóstka.
Pani Paulino?
A to jest filmik, tak? O rany, rany.
Tak mi się wydaje.
Powiedz, jak już szedł, to nie wiem.
Idę.
Tak.
Gdzie to było dobre? Tu po lewo?
Po lewo. Nie tu. Nie tu. Tam wyżej w rysie. Tu. I wysoko na nogach. Dołóż na drugą rękę. Teraz podejdź wysoko na nogę.
O, prawie się. Kurwa. No nie ma mowy.
Dajesz, dajesz. Dajesz, siadaj na prawej nodze.
Gdzie jest później klamka jakaś dobra w miarę?
O tam na prawo, na drugiej.
Tam wysoko, tak?
Tak.
O, dobra. Tam w prawo, bardziej w prawo.
Blok.
Masz. Wow.
Uff.
Cieplej ci?
No już ciepło zupełnie. Okej. No rozumiem. Wiesz co? Tylko tam Paulina, nie wybieraj zbyt dużo liny.
Dobrze.
Jak już tam przykucnę, bo jak będę leciał, to będę leciał z nogami przy tyłku.
Ci ściągam. Przy tyłku? Jak
Obejdę.
No idź, bo już mnie ręka boli.
No to wyłącz.
Ciebie boli ręka. Dobra. To bardziej w lewo było. Jeszcze chyba.
Ja szukam czegoś innego.
Mikołaj, jak będziesz tak latał na rękach, to możesz nie urobić.
Tu? Kurwa.
No mówię ci, dołóż drugą rękę i wejdź bardzo wysoko na nogę.
Chciałem bez bloku. Jeszcze raz?
To wkładasz tam drugą rękę i bardzo wysoko wstawiasz nogę.
I to z prawej trzyma, później wyżej?
Podobno tak.
Później po prostu już sięgasz wyżej do klamy.
Tylko że to oczywiście jest z prawej strony, na drugiej.
Ja tak wiem, spoko, tylko staram się to zwizualizować.
Miałem pomysł robienia z tego z dołem. Jest całkiem... Tylko... Nie pamiętam, gdzie jest dobry chwyt po lewej, bo on jest taki kluczowy.
To daleko w lewo.
Kurde. To jest szóstka?
To taka prawdziwa szóstka.
Nie taka oszukana.
Gdzieś zniknął ten dobry chwyt.
One spierdzielają zawsze.
Im dłużej wisisz na linie na bloku, to one bardziej w lewo się przesuwają. Dawaj, dawaj.
O, to dobre.
Super, super.
W prawo, w prawo,
Nie!
Wyżej, wyżej, wyżej.
w prawo.
Prawo!
Prawo najpierw.
W prawo, Mikołaj. Jeszcze.
Prawo, jeszcze
Jeszcze w prawo,
Jeszcze prawo.
prawo, jeszcze prawo!
jeszcze w prawo. Jeszcze w prawo.
Kurwa.
Jeszcze w prawo.
Cicho.
Potrzyma. Dobrze. I lewa ręka wyżej. Ręką najpierw przechwyć. Przechwyć. I teraz dopiero rób wspinkę. Zajebiście.
Dobrze jest.
Dobra, blok.
Masz.
Zasłuży. Ło. Nie no dobra, okej, tylko na psychę działa to, że masz tu wpinę obok. Nogę wysoko i masz tyłek tak, że jak spadniesz, to...
Ale to wiesz, nie liczysz na to, że spadniesz.
Zapomniałem. Nie, ale powiem wam, że ta klama jest dobra tutaj.
Ale tam niżej miałeś jeszcze klamę.
Gdzie?
Po prawej stronie bardziej.
Nie, dobrze, dobrze, tylko ja mówię po lewo od tej po prawej. Ta mniejsza też jest dobra.
Wyżej na nogach. Potrzymasz super klamę i teraz podejdź wyżej na nogach.
Lewo możesz jeszcze wyżej w ryskę wpakować. 20 centymetrów. O, no, no, no.
Super. I teraz do góry.
O.
I tam już są klamy.
Yeah.
Super.
Droga po obiedzie, kurde.
To wiesz, to dostaje od razu plus 1 stopień.
O kurwa.
Co robisz?
Pinam long.
A po co?
No bo ja zwykle robię dwa punkty sobie na górze.
A.
Nie wiem.
O.
Nie lepiej mieć dwa?
Nie, lepiej mieć dwa, no ale myślałem, że on będzie zjeżdżał.
No bo będzie zjeżdżał chyba. Czy on wędkę zawiesi chyba w ogóle?
Mam auto.
Co? Dół? Co ty chcesz?
No co zrobić z liną?
No wędę zostaw. Zostaw wędę.
Paulinka, spróbuj.
Ale to pójdę na wędkę, a potem zrobię.
Ale spróbuj bez, naprawdę.
Nie, ja zrobiłem, też musisz zrobić.
Jezu. Nie, najpierw sobie na wędkę.
Tam się zaraz bateria skończy.